Stop, stop! Zagrajmy w ukryte przedmioty w Muzeum Cukierków. Pomożecie mi znaleźć wszystkie przedmioty ukryte w muzeum?
Tak! Wow!
Jesteście gotowe?
Tak! Chcę być pierwsza!
Jasne!
Jej! Wow! Chwila. To się rusza? Uciekajmy! Wow! Okej, znajdźmy ukryte przedmioty. Chyba znalazłam pierwszy przedmiot. A może cukierka? Jest miło, ale muszę wracać. Ewa i tata czekają na mnie.
Hej, Stefi, udało ci się! Ewa, teraz twoja kolej!
Jej! Ruszajmy! Hurra! Wow, pokój waty cukrowej! Wow, wata cukrowa! Chcę tą! Dobra, nieważne. A może mały łakoć? O, chwilę, muszę znaleźć ukryty przedmiot. O tak, w końcu to znalazłam! Jej!
Jej!
Hej, Ewa! Świetna robota! Teraz twoja kolej, Stefi!
Ruszajmy! O, pokój makaroników! Ale na początek muszę znaleźć ukryty przedmiot. Wow.
Nie tu. Chwila, znalazłam świeczkę. Co? Znowu ty? Muszę uciekać.
Ho! Świetnie, Stefi!
Teraz moja kolej. Moja kolej. O, nieźle. Wow, pokój lodowy. Ach, muszę znaleźć ukryty przedmiot. Mała przerwa na loda. Znajdźmy to, po co przyszliśmy. Wow, znalazłam. To chyba nie to. O, jest tutaj. O, jej, znalazłam. Jej!
Hej, Ewa!
Jej! Stefi, podobało mi się. Mogę jeszcze raz?
Oczywiście, czemu nie?
Jej! Woohoo! Wow, żelkowy basen! Woohoo! Wow! O, chwila. Muszę znaleźć ten ukryty przedmiot. To takie trudne, nie mogę go znaleźć. Hej, Stefi, potrzebuję twojej pomocy.
Okej, już lecę. Tu jestem, Ewa. Jej!
Jej, znalazłyśmy!
Jej, znalazłyśmy!
Jej!
Świetna gra zespołowa, Ewa i Stefi.
Wiesz co? Może zrobimy to razem, Ewa.
Dobry pomysł, chodź tu.
Jej! Jej!
Myślę, że z tyłu coś jest. Mam świeczkę, Stefi! Jej! Stefi, spójrz za siebie!
Jej, mamy ostatnią!
Jej, mamy ostatnią!
Dobra robota, dziewczyny! Zapalmy je!
Wow!
Wow! Czas na imprezę!
Wow!